New York Knicks wygrywają drugi mecz z Philadelphia seventy-sixers i prowadzą w serii dwa do zera. Nie obyło się bez wielu kontrowersji. Zaczniemy sobie jednak od tego, co najważniejsze dla samego meczu, a było nim zdrowie Joela Embiida. Zwróćcie uwagę, że ten facet nie jest w stanie nawet biegać bez przerwy, kuleje, a przypomnę, że gra w playoffach w pierwszej rundzie i próbuje walczyć o wygraną dla swojego zespołu. Wchodząc na kosz potrafi upaść dosłownie bezradnie na parkiet. Ma poważne problemy z zastawianiem swoim ciałem zawodników, dlatego też dużo Hartenstein czy Mitchell Robinson mieli ofensywnych zbiórek. Nie jest to jego wina, po prostu nie może używać tego swojego lewego kolana, dlatego jest łatwo odpychany i nie jest w stanie się przemieszczać po parkiecie. A na pick and rollach New York Knicks ciągle wykorzystywali to, że Embiid nie był w stanie chodzić, wpuszczając go oczywiście w taki wir. No, normalnym jest, że robi się tak na centrów. Embiid i tak robił wszystko, żeby jakkolwiek starać się nadążyć nad zawodnikami, ale było to dla niego trudne. W tej zagrywce można rzec, że Kyle Lowry z Joelem Embiidem próbują pomóc zatrzymać Jalena Brunsona, ale gdy zobaczy się, co się dzieje po tym, jak Brunson wchodzi na kosz, no to Embiid nie jest w stanie ugiąć nóg i robić cokolwiek, żeby ta piłka nie doszła do Hartensteina. Dlatego też seventy-sixers robili wszystko, żeby jak najszybciej doprowadzić piłkę w ręce Embiida, na przykład na obwodzie za trzy. A jego cały dosłownie mecz od pierwszych minut polegał na tym, żeby dawać mu grać na pick and rollach. Co to mu dawało? To, że nie przepychał się on z Hartensteinem o pozycję pod koszem, bo i tak jak zobaczycie, próbuje go wypchnąć jak najwyżej, a Embiid cierpliwie ustawiał sobie pick and rolle i próbował grać na midrange jumperach, bo wtedy Hartenstein musi mieć jakiś czas na to, żeby do niego wrócić i tak właśnie próbowali seventy-sixers grać przez cały, cały mecz. Embiid bardzo dobrze pokazywał się na Hartensteinie, rzucał nad nim większość tych midrange jumperów. Oczywiście Hartenstein też wykonał dobrą robotę, ale musimy pamiętać, że Embiid nie był w stanie w ogóle wchodzić na kosz, więc miał też w pewnym sensie ułatwioną tą pracę. Po tych wszystkich pick and rollach Kyle Lowry wiedział, że pocket pass dla Embiida skończy się midrange jumperem, także pomógł tutaj Hartensteinowi, wykorzystał to oczywiście Tyrese, podając na skrzydło do Kyle'a Lowry'ego. I chwilę później mamy tą samą akcję, tym razem właśnie bez pomocy Jalena Brunsona, no i kończy się to tak, jak wcześniej powiedziałem. Myślę, że Hartenstein szybkością tak naprawdę zyskał sobie miejsce w pierwszym składzie, bo jest on w stanie nadążyć nad wieloma zawodnikami na dropie, a w całym meczu trzeba mu przyznać, że bardzo dobrze śledził piłkę i ustawiał się pod nią kątami, tak żeby dostawać ją w idealnych miejscach na boisku. Wykorzystywał to, że obrona skupiała się w dużej mierze na Jalenie Brunsonie i próbował wykorzystać to właśnie odchodząc tak trochę od swojego centra, parę metrów, dwa metry, żeby właśnie mieć chwilę na oddanie rzutu. Mitchell Robinson zrobił na mnie bardzo pozytywne wrażenie, kryjąc Joela Embiida. Myślę, że jedynym aspektem, dla którego Isaiah Hartenstein kryje właśnie tego dużego misia, jest to, że właśnie seventy-sixers grali dużo na pick and rollach, a w tym rolowaniu w defensywie na dropie jednak Hartenstein tym tempem pozwoli sobie szybciej wrócić do Embiida, dlatego też on ma pozycję w pierwszym składzie, a nie Mitchell Robinson, który bardzo aktywnie by krył Embiida i go po prostu też męczył. Mimo stanu zdrowia Embiid robił wszystko, co mógł. Zobaczcie, ten blok na dropie. Czy pokazywanie, że nawet jeżeli Hartenstein mnie wypchnął, to ja i tak skończę to z jakiej odległości tylko będę chciał. Kolejnym zawodnikiem, który walczył ze sobą w tym meczu, był Tyrese Maxey. Ponoć nie pojawił się na rzutówce tak zwanej przed meczem, ponieważ jest on przeziębiony, także mamy oryginalne flu game. Zagrał niesamowicie, próbował omijać jakikolwiek defensive drop, drop coverage był na niego grany. Już wspominałem przy meczach z Miami Heat, że jest on naprawdę szybki na swoich nogach i potrafi zgubić nawet dużą, głęboką strefę. Tutaj również jako cutter, jako osoba po zasłonach wychylał się, również z pół dystansu potrafił kończyć większość swoich rzutów. Floatery działają u niego na najwyższym poziomie. Gdy zmieniał się na Jalenie Brunsonie, to potrafił kończyć na niego z łatwością, mijał zawodników swoją szybkością po pick and rollach, próbował stawiać wszystko, co tylko mógł i kończył te trudne rzuty, jakie mu dawali. Patrzcie, ciasny stagger screen na wyjście dla Tyrese'a, dwóch obrońców z tyłu, Josh Hart dobiega, jednak wszystko jest na siatce. I zaraz kolejne wyjście Tyrese'a, zmyłka na back screenie, wyjście na lewy corner, Joel Embiid stawia mu down zasłonę i są z tego trzy punkty. Jalen Brunson dzisiaj osiem na dwadzieścia dziewięć z gry, pracę, jaką wykonywał na nim Kelly Oubre, trzeba ogromnie pochwalić, robił wszystko, żeby jak najwyżej Jalen Brunson stał. Oczywiście próbowali to zniwelować zasłonami, jednak to mało dawało. Skuteczność pokazuje, jaki problem miał Brunson, żeby przebić się przez tą defensywę Filadelfii. Mimo wszystko miał swoje momenty właśnie po tych pick and rollach, starał się postawić siebie na Joela Embiida przykładowo, żeby mieć jak najłatwiej, gubiąc go. Wiedział dobrze, że Joel Embiid no, nie jest w stanie fizycznie nad nim nadążyć, więc jak najczęściej próbował właśnie wchodzić na niego. Oczywiście najwięcej rzutów miał z pół dystansu, jednak też miał ten swój moment w czwartej kwarcie na koniec, który też pewnie zobaczycie. No i Josh Hart, skuteczność siedem na szesnaście, ale cztery na siedem rzutów za trzy. Jeżeli tak mu będzie siadać piłka, no to Knicksi będą w domu. Do tego dodamy oczywiście okropną intensywność, wręcz przerażająco dobrą, że tak to powiem, intensywność na piłce, na każdym, najlepiej rolujący, rotujący do swojej defensywy zawodnik całego Nowego Jorku. Jeżeli dodamy do tego to, co pokazał dzisiaj ofensywnie, to wychodzi nam prawdziwa bestia, którą każdy trener chciałby mieć. Stan Van Gundy wspomniał o jego coast to coast pozycjach od wybrzeża do wybrzeża, czyli z jednego kosza do drugiego i muszę powiedzieć, że zwróciłem na to uwagę, jest bardzo szybkim zawodnikiem, atletycznością, narzuca tempo i dodatkowo potrafi rozwinąć właśnie takimi wjazdami innych kolegów na boisku, co pokazane jest właśnie teraz. Miles McBride kolejnym, który mnie pozytywnie zaskoczył. W momencie, kiedy Jalen Brunson nie miał piłki, to atakował swoich defensorów. Po pick and rollu zachowywał się wręcz jak playmaker, rzucając z półdystansu, z odchylenia. W defensywie również starał się robić ofensywne zbiórki. Zobaczcie tutaj screen i wykończenie z półdystansu, także naprawdę chapeau bas. No i sama intensywność meczu. Knicksi powalili absolutnie swoim Villanova składem, czyli Donte, do tego Josh Hart i Jalen Brunson. Oni się tutaj starają na najwyższych obrotach, jakie tylko są, ale muszę też wspomnieć o Philadelphia seventy-sixers, która wyszła naprawdę nad siebie, nad swoje możliwości. Pokazywali wieloma takimi zbiciami piłki od tyłu, nawet w szybkim ataku New York Knicks, że potrafią to robić. Także naprawdę, jeżeli chcecie obejrzeć mecz defensywny, polecam włączyć sobie właśnie to spotkanie. Tego będziecie mieli tu od groma. Wszyscy chcieli walczyć o każdy możliwy punkt i było to widać na każdym kroku. Może w statystykach widzicie dwanaście do dziesięciu ofensywnych zbiórek dla Knicks, nie jest to aż taka różnica, jednak w samym meczu można było poczuć i mieć takie wrażenie, że te ofensywne zbiórki Knicksów były rzeczywiście zdobywane od tego, że Philadelphia słabo box-outowała. Macie tu przykład fatalnej komunikacji seventy-sixers, dwóch zawodników poszło do jednego, wiecie, czym to się kończy. Chcę też pochwalić Hartensteina, jak śledził piłkę w całym meczu. Zwróćcie uwagę, że w tej pozycji mógł tak naprawdę postawić zasłonę z jednej strony i drugiej, wyszłoby na to samo. I jeszcze fajne ścięcie Lowry'ego za trójkę handoff Embiida i miał praktycznie czystą pozycję. Końcówka była rzeczywiście szalona. Nie wiem, czy jest tu co analizować, ponieważ dwóch zawodników leżało na boisku. Wszyscy praktycznie śledzili ją, gdzie tylko się dało. Jalen Brunson rzucił bardzo ładną trójkę. No i odpowiedzcie sobie sami na to pytanie, co sędziowie robili w tej sytuacji. Zwróćcie uwagę na Nicka Nurse'a, zwróćcie uwagę na jego nawet asystentów. Nikt nie reagował. Doprowadziło to do dwóch, w sumie jednej ofensywnej zbiórki, ale finalnie rzut oddał Donte, trafił. No i Philadelphia miała dwie sytuacje jeszcze, żeby wrócić do meczu. Backscreen z połowy praktycznie Embiida, to jest piękna zagrywka, która jest wykorzystywana przez wiele zespołów i pokaz szybkości Hartensteina, może właśnie dlatego stoi on zamiast Mitchella. Zbiórka, rzuty wolne i już ostatnia pozycja bez timeoutu na remis. No Embiid miał ciężki rzut, nie trafił, mamy po meczu dwa zero Nowy Jork. Zdaję sobie sprawę, że nie wspomniałem jeszcze o dwóch zawodnikach, którzy w jakimś sensie byli ważni dla całego meczu. Był to O G Anunoby i Tobias Harris. Skutecznością nie powalili. Większość ich sytuacji no to były jakieś trójki z fast breaku, z szybkiego ataku, czy właśnie też akcje po pick and rollach O G Anunoby'ego, dlatego no nie zobaczycie ich w highlightsach, żeby one nie były po prostu za długie. O nich mogę wspomnieć, bo nie ma czego pokazywać, a chcę Wam pokazać jak najważniejsze rzeczy. Bardzo ciekawi mnie, jak Knicksi, Thibs poradzą sobie z tym, że Jalen Brunson, mimo tego, że stawiane były dla niego wysokie zasłony, to i tak Kelly Oubre był w stanie nad nim nadążyć. Możliwe, że pojawia się podobny problem jak z Luką Donciciem, w tym sensie, że Jalen Brunson nie jest aż tak szybkim zawodnikiem, żeby właśnie po tym pick and rollu od razu robić zmiany i wjeżdżać na kosz, tylko on tak lubi sobie cierpliwie, spokojnie jeszcze poczekać, co zrobi obrona. Możliwe, że będzie musiał to zmienić, będzie musiał atakować na dropie takiego Embiida bardziej niż robił to teraz, żeby po prostu te punkty się same zdobywały. Bardzo mnie też ciekawi, co będzie z Embiidem, do tego sobie jeszcze zaraz przejdziemy. Po stronie Philadelphia seventy-sixers właśnie mamy tego Tyrese'a Maxeya, który po pick and rollach bardzo, bardzo szybko atakuje i zwróćcie uwagę, jaka to jest właśnie różnica pomiędzy Jalenem Brunsonem a Tyrese'em Maxeyem. Niby pick and rolle z jednej i drugiej strony, niby zasłony, ale jeden atakuje od razu kosz i stara się kończyć często layupami, a drugi właśnie po pick and rollu czeka i patrzy, co zrobi obrona z tym właśnie, że on się zatrzyma czasem nawet na polu trzech sekund, jeszcze nie oddając tego rzutu. Także są to dwa różne typy gry po pick and rollu. Zobaczymy, czy Jalen Brunson jakoś na to zareaguje. No Thibs na pewno musi znaleźć na to sposób. Oczywiście Josh Hart, trzeba go zawsze chwalić i całą Villanowę byłą, czyli Josha Harta, Jalena Brunsona i właśnie Donte DiVincenzo. Oczywiście no Jalen Brunson nie daje tyle w obronie co oni, także to ta dwójka tak naprawdę wprowadza takie zamieszanie w ofensywie Philadelphia seventy-sixers. Dzisiaj było to widać ogromnie. Nie będę komentował szczerze tego gwizdka sędziów na koniec, no bo ciężko to skomentować, no wiele osób pokazywało, że chcą wziąć timeout, nic się nie wydarzyło, także dramat. Według mnie powinni dostać jakąś karę, jak nie pieniężną, to lekkie zawieszenie, bo nie powinno takich rzeczy się po prostu robić, coś z tym trzeba zadziałać i tutaj akurat LeBron James przykładowo miał rację, ale dotycząc, dotycząc i patrząc na mecz LeBrona, Lakersów, Denver Nuggets, ten drugi, no to Lakersi dostali te trzy sytuacje, które absolutnie zbiły mnie z tego, żeby myśleć, że LeBron James ma tu rację, bo nie powinien o tym mówić, patrząc na to, ile złego działo się dla Denver Nuggets w tym meczu. Dobra, nie, nie mówmy o Denver Nuggets. Co dzieje się z Joelem Embiidem? No niestety nie możemy powiedzieć nic. Stoimy tak naprawdę pod ścianą. Przerażające jest to, że w tym meczu przez cały czas nie był on w stanie mrugnąć jednym okiem. Ja nie zamierzam się na to, na ten temat wypowiadać, bo nie wiem, co o tym powiedzieć. Nie mam pojęcia, co to jest. Po, posłuchajcie sobie Briana Shantera, coś takiego, on tam tłumaczy od strony medycznej, co to może być, na czym to może polegać. Ja chcę tylko Wam powiedzieć, że tak naprawdę stoimy pod ścianą, ponieważ nie jesteśmy w stanie powiedzieć, czy Joel Embiid chce grać, czy nie chce grać. Możemy sobie myśleć, że nawet jeżeli mówi, że chce grać, to może tak naprawdę team go zmusza do tego. I jeszcze chcę się odnieść do tego wywiadu na koniec, bo wiele osób odbiera to tak, że Joel Embiid był na tyle załamany, że nie był nawet w stanie podnieść głowy. Tu chodzi o to, że on nie chciał pokazać tego, że nie może mrugnąć okiem. I dlatego on bez przerwy tak siedział na tym wywiadzie i reporterzy nie wiedzieli, co się dzieje, ale gdy już po meczu zauważymy właśnie te wszystkie sytuacje, a przez cały mecz nie był w stanie mrugnąć jednym okiem, no to Możemy to zrozumieć i drogą dedukcji przejść do tego, że po prostu nie chciał reporterom pokazać tego oka, które się nie zamyka. Myślę, że to jest dość logiczne. Nam nie zostaje nic innego, tylko po prostu życzyć mu wszystkiego najlepszego, oby naprawdę nic mu się złego nie stało. Zobaczymy, co będzie z nim dalej, ale nie my jesteśmy od osądzania tych decyzji, tylko sam Joel Embiid, który pewnie nam po sezonie powie, jak to jest z nim naprawdę, bądź dopiero po zakończeniu kariery. Także zostaje nam czekać. Mam nadzieję, że analiza się podobała. Dużo ciekawych zagrywek. Wszystko przeszło płynnie. Nie pokazałem Wam, mam nadzieję, jakichś nudnych rzeczy. Zostawcie komentarz, ocenę filmu i zapraszam na Patronite'a. Sorry w ogóle, że nie pojawił się ten film z ofensywnych splitów, ale próbowałem go nagrać. Była noc i muszę się za to, za to wziąć jutro, bo nie miałem e, czasu. Także wybaczcie, patroni, jest Was dwójka. Mam nadzieję, że będzie Was jeszcze więcej. Naprawdę chcę go rozwijać, szczególnie po sezonie będzie naprawdę dużo w wakacje rzeczy właśnie na Patronite, gdzie będziecie mieli więcej takich zagrywek od strony trenerskiej, chociaż nie jestem trenerem. Dobra, na razie i cześć.